Dlaczego jesteś taka piękna? Dlaczego masz sukienkę w kwiaty? Dlaczego miłość daje ślepa? Dlaczego czuję się tak mały?
Cześć, cześć, cześć. Jesteśmy na scenie, małej scenie w Cieszanowie, na festiwalu Cieszanów Rockfest. Na tej scenie występował przed chwilą zespół o dosyć takim, o dosyć takiej dziwnej nazwie. Dlaczego akurat taka nazwa?
Ej, nie ma dziwnych nazw. M P pięćdziesiąt jest kapitalną nazwą, szybko wpada w pamięć. A tak w ogóle to ja jestem Marek Pieniążek, dlatego M, Pieniążek P, a pięćdziesiąt, bo zespół założyłem na swoją pięćdziesiątkę. Bo na starość czy na jesień wieku trzeba dobrze się bawić.
Fajną muzykę gracie, zresztą publika tutaj się świetnie bawiła i graliście jeden taki utwór, gdzie nawet ktoś tam mówił, że to powinien być hymn festiwalu.
O, bardzo nas to cieszy, to kawałek Kuglarze. Fajnie wszedł. Muzyka napisał Kamil do tego kawałka. I Kamil jest takim w ogóle naszym artystycznym dyrektorem i naszą duszą całą. I pisze te wszystkie muzyki i dobrze mu idzie.
E, powiedz mi, czy trudno pisać takie teksty chwytliwe i muzykę?
Nie, stary, stary, tekst ja napisałem, on muzykę.
Aha, to sorry, przepraszam cię, bracie, no wy, wybacz, wybacz.
No nie, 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 tu wiesz, ambicja poety, nie? No.
Bardzo proszę rozgraniczyć.
<laughs> Tak, Ma- Marek pisze teksty, ja staram się y, pisać riffy.
No, dawaj.
Joga mi tu pomaga, o to jest on.
Joga, o tu jest joga, słuchajcie.
Y, z racji tego, że znamy się dość długo, to dogadujemy się stanowczo szybko w miarę. Y, no i co? Jak mamy riff, mamy tekst, to potem chłopaki z sekcji to tylko wchodzą, dzięki na gotowe, można grać. <laughs>
Nie no, myślę, że Ernest tam dołożył też swoje w garach, bo tam gary pięknie chodzą w tej kawałku. Ale to strasznie cieszy, że ten kawałek chwycił ludzi, chcą go śpiewać i chcieli go bisować. No my za miesiąc wchodzimy do studia, wchodzimy do studia telewizyjnego i kręcimy teledysk do tego, więc może być grubo.
Okej, mam nadzieję, że jak zrobicie ten teledysk, to rzucicie nami, rzucimy go również na naszym kanale. E, odpowiedz, od kiedy zespół istnieje?
Dokładnie to będzie rok i trzy miesiące.
Daj spokój, rok i trzy miesiące, a już y, taka rzesza fanów, już teledysk, y, telewizja, no kurczę, ekstra.
Wie, wiesz co, bo każdy z nas coś potrafi. Kamil jest genialnym gitarzystą, Joga jest e, świetnym gitarzystą, tutaj mamy, kurczę, króla basu, tu jest król drumsów, a ja, ja jestem po prostu skromnym, ale bardzo dobrym marketingowcem. Obudowuję to wszystko, sprzedaję i ludzie słuchają.
Słuchaj, jak jesteś taki dobry, to może y, i nam pomożesz w lepszym istnieniu, jeżeli chodzi o kanał.
D- nie ma problemu, dwadzieścia procent.
<laughs> Okej, nie ma problemu. To jest twoja córa.
Tak, tak, Zosia.
Możesz, Zosiu, tutaj się zbliżyć do nas. Powiedz, Zosiu, ponoć ty masz też zespół, tak? Mówiłaś wcześniej.
Tak, e, stosunkowo świeża sprawa. Nazywamy się Harazm. Istniejemy jakieś pół roku.
No tak, ale biorąc przykład swojego taty, to też macie przed sobą świetlaną przyszłość.
Mam taką nadzieję, ale chciałabym stopniowo się usamodzielniać, żeby nikt nie mógł powiedzieć mi, że cokolwiek zrobię, robię dzięki mojemu tacie.
No i to jest słuszne podejście. A jaką muzykę gracie?
Chyba trochę ciężko stwierdzić. Pomóż mi, Michał.
Muzykę gramy, ja jestem gitarzystą w zespole drugim. Muzykę gramy ciekawą, dosyć różnorodną, jeśli chodzi o styl. Mamy kawałki zahaczające o jazz, swing, mamy kawałki zahaczające o metal. Teraz piszemy coś w stylu prawie że black metalowym.
Albo shoegaze'owym.
Dokładnie. Zośka ma bardzo biały, słowiański wokal, który fantastycznie wypełnia te wszystkie kompozycje. A sama muzyka
Trochę rezonuje z nami, wiesz?
prosperuje. Tak, tak, ale ona się obraca tak, w, można powiedzieć, szeroko pojętej alternatywie i, i, i takim rocku.
Mhm.
Okej, a możesz a cappella zaśpiewać nam coś?
Ojej. <laughs>
Jak dostaniemy gitarę, to możemy
Jak dostaniemy gitarę, to tak.
E, macie gitarę pudło albo coś takiego?
zrobić coś.
Wiesz co, pudła tu już nie mamy.
Chyba już po prądzie.
Już po prądzie. To tak e, a cappella bez gitary.
Stawiacie mnie w bardzo stresującej
Słuchaj, to jest
Zośka!
sytuacji. <laughs>
e, reszta zespołu.
Pa, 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 pam, pa, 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 pam, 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 pa, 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 pa.
O Boże. Mijam.
Detoks! Potrzebuję przerwy. Detoks! Nie dam rady dłużej już.
Nie dam rady dłużej już.
Detoks!
Od wszystkiego, co mnie dręczy.
Wszystkie, co mnie dręczy. Detoks! Pa, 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 pa. To jeden z naszych kawałków, mocniejszych, szybszych. Detoks.
Prawdę zawsze mów i we mnie wierz. Teraz ty! Się swoich łez, prawdę zawsze mów i we mnie wierz. Kłamstwo jak igła ukuło mnie w serce, a ty do mnie mówisz, nie będę już więcej. Kłamstwo jak nóż przebiło moje ciało, a ty do mnie mówisz, naprawdę nie chciałam. Nie wstydź się swoich łez, prawdę zawsze mów i we mnie wierz. Nie wstydź się swoich łez, prawdę zawsze mów i we mnie wierz. Kłamstwo jak igła ukuło mnie w serce, a ty do mnie mówisz, nie będę już więcej. Kłamstwo jak nóż przebiło moje ciało, a ty do mnie mówisz, naprawdę nie chciałam. Nie wstydź się swoich łez, prawdę zawsze mów i we mnie wierz. Nie wstydź się swoich łez, prawdę zawsze mów i we mnie wierz.
Nie wstydź się swoich łez.
Nie wstydź się swoich łez, prawdę zawsze mów i we mnie wierz. Nie wstydź się swoich łez, prawdę zawsze mów i we mnie wierz. Nie wstydź się swoich łez,
Prawdę zawsze mów i we mnie wierz.
Nie wstydź się swoich łez, prawdę zawsze mów i we mnie wierz.
Nie wstydź się swoich łez, prawdę zawsze mów i we mnie wierz.
Brawo, brawo, Michał, dzięki, klasa. Są wariaty, nie?
Jak... Są wariaty, ale powiem ci, ale powiem ci, że dzięki takim wariatom to coś się dzieje w tej e, muzyce rockowej.
Z tych lędźwi wyszła. No. Wiesz co, ja mam nadzieję, że młodzież odejdzie od komputerów, odejdzie od komórek i zacznie grać porządnego rocka, bo to nam niestety ucieka. Coraz więcej jest jakiegoś hipa-hopa, czy jakiegoś inaczej to na to mówią rapa. A tutaj młodzież naprawdę gra fajny rock z elementami jazzu, e, bardzo ładnie się realizują. Będę ich kibicował, ale nie będę im pomagał. To jest jej droga i ona musi sobie zrobić ją sama.
Ale jest szansa, że oni zagrają support przed wami.
Ja myślę, że za rok czy za dwa to my będziemy mieli zaszczyt grać support przed nimi, bo są lepsi.
No fajnie. To tata musi kochać ciebie, bo rzeczywiście zrobił ci super e, tą reklamę.
Bardzo ją kocham. Zosiu, przytul się do mnie.
Fajnie, dziękuję wam, kochani, i, i młodym, i st- starszym.
Jasne.
E, fajnie było, życzę wam naprawdę dużo
Dzięki.
Dzięki.
sukcesów i spotkania gdzieś tam na kolejnym festiwalu. Mam nadzieję, że się zobaczymy, że będziecie mieć teledysk, także super.
Dzięki. Za tydzień gramy w Cisnej na Natchnionych Bieszczadem. Tam będziemy grać przed Dżemem i przed y, Bo, Bolec, Golec, Golec Orkiestra.
Gole z orkiestrą?
No proszę bardzo.
Także zapraszam też bardzo. A jeżeli chcecie śledzić takie zespoły, to jak będziemy kręcić ten teledysk, to chodźcie, zrobicie sobie backstage. Będzie naprawdę grubo.
Fajnie, dziękuję ci bardzo jeszcze raz. Powodzenia, chłopaki.
Cześć.
<laughs> Dzięki panowie.
Do zobaczenia.
Cześć.
Dzięki.
Zapomnieć chciałbym wspólne lato, wspólną jesień, zimę też. Zostawię sobie tylko wiosnę, uczucie pierwsze, ciepły deszcz. Po lewej mojej stronie Czoga, a po mojej prawej Szczupły Czupryś! Na środeczku Grzegorz Długi Długosz! A na perce nawala Ernest Dziedzic! A na wokalu Marek Pieniążek! Dlaczego ciągle siebie pytam? Dlaczego nie wiem, co to grzech?
Dlaczego szukam, jak znalazłem? Dlaczego wszystko takie jest? Zapomnieć chciałbym wspólne lato, wspólną jesień, zimę też. Zostawię sobie tylko wiosnę, uczucie pierwsze, ciepły deszcz. Zostawię chciałbym wspólne lato, wspólną jesień, zimę też. Zostawię sobie tylko wiosnę, uczucie pierwsze, ciepły deszcz.
Gorące, rockowe i szalone pozdrowienia dla was, słuchaczy WzRocK T V od M P pięćdziesiąt. Szukajcie nas na scenach koncertowych, znajdźcie nas na YouTubie i innych social mediach. Dziękuję wam bardzo, do zobaczenia.